Bieszczadzki opiewał w te pieśni pisane tutaj przez moich przyjaciół, bieszczadników, zakapiorów, pieśni turystyczne, pieśni skrajnej dobroci i łagodności, starego dobrego małżeństwa, wolnej grupy Bukowiny. Będą to pieśni harcerskie, ogniskowe, wszystko to, co wpisuje się w ten nasz bieszczadzki klimat. W tym wszystkim również zawierać się będą moje piosenki autorskie, ale nie zabraknie również pieśni szlagierowych dla polskiej muzyki, dla polskiego rocka. Także jak mawia nasz jastrząb jeszcze ekonomii, <laughs> ufajcie, ufajcie, bądźcie cierpliwi. Może te piosenki przyjdą wcześniej, może troszeczkę później. Zobaczymy. Na początek pieśń, której się w Bieszczadach nie tańczy i nie zapowiada.
Nie.
Dobra. Dziękuję.
Emilia. Przynajmniej tak w Chmielu.
A w tej chwili jest tak zdanie, dlaczego pokazują tylko takie zdjęcia? Proste. Dlaczego tylko takie zdjęcia są? A nie są inne zdjęcia?
Siostry i bracia, tego w Bieszczadzie się nie tańczy i tego w Bieszczadzie się
Dawaj, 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 dawaj!
nie zapowiada.
Kurwa, jeść mi się odechciało.
Niech żyją nam zakapiorskie Bieszczady. Niech żyją nam i niech szczęście im sprzyja. Niech nikt im dzisiaj nie wchodzi w paradę, gdy z kumplami siada do picia. Niech nikt im dzisiaj nie wchodzi w paradę,
Daj spokój.
gdy z kumplami Siadają do picia. Rzuć, turysto, choć proszę parę w ten kapelusz, co leży na tylu. Zakapiorkie piosenki najlepiej rozpala rozlewany pod stołem spirytus. No to do dzieła! Zakapiorkie piosenki najlepiej rozpala rozlewany pod stołem spirytus. Czasem któryś pod ławę się zwali, czasem pęknie struna naderwana. To są tutaj w Bieszczadach zwykłe ludzkie sprawy, gdy chłopaki się bawią do rana. To są tutaj w Bieszczadach zwykłe ludzkie sprawy, gdy chłopaki się bawią do rana i dziewczyny też. Czasem któryś do nieba odleci, znormalniało kilku podłyków, reszta także już lata bardzo blisko świecy. Cztery dalej, jeszcze po kielichu. Reszta także już lata bardzo blisko świecy. Cztery dalej, jeszcze po kielichu. Noc się kończy, a za oknami świta. Czas już w drogę szeroką taką. Żona chlebem nikogo w domu nie przywita. Coraz trudniej się miewa poetą. Żona chlebem nikogo w domu nie przywita. Coraz trudniej się miewa poetą. No ale niech żyją nam zakapiorskie Bieszczady. Niech żyją nam nieszczęście im sprzyja. Niech nikt im dzisiaj nie wchodzi w paradę, gdy z kumplami siadają do picia. Niech nikt im dzisiaj nie wchodzi w paradę, gdy z kumplami siadają do picia.